Do you feel it? Do you feel it in the air? Is it just me?
Wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku. Powoli już zaczynam się rozkręcać w tych zadaniach, bo w pewnym momencie poczułem jakiś dziwny przestój. I chciałbym kontynuować dalej moje poczynania w Gothicu dwa Noc Kruka z modem lhiver. Także witam Was serdecznie, zapraszam do kolejnej części. Zastanawiam się,
Chcę z tobą walczyć.
Walczę tylko od południa do... Wa jest jeszcze...
więc, yy, więc gościu nie chce walczyć, okej. Okay. Teraz tak. <clears throat> Jest kilka rzeczy, które chciałbym zrobić. Przede wszystkim mm, rzeczy, które wymagają, aby się przekimać i wstać w nocy. Brakuje mi sto dziewięćdziesiąt punktów do kolejnego poziomu i dzięki temu y, zainwestuję w broń jednoręczną do trzydziestu procent. <clears throat> Chciałbym tego dokonać. Mm, zadania są tutaj. Przejrzyjmy, co tu jest, bo tu już jest tyle tego, że ja już nie pamiętam. Zacznijmy od samego dołu. Oko i nosa. To odpada, wodny krąg. <clears throat> Martwi się bandytami w Khorinis. Listy gończe. Ścigają mnie bandyci, mają list gończy. To już jest załatwione. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego w ogóle to zadanie widnieje jako obecne, skoro... Skoro jest zaliczone. Ścigają mnie bandyci, mają list gończy w pobliżu. Zastanawiam się, kto lub co się tym kryje. Przywódcą bandytów jest Dexter, ukrywa się w kopalni w pobliżu farmy. A, dobra. Bandyci tam przy Onarze chyba. Ja już nie do końca wiem, ale dobra, niech będzie. Przejdziemy się tam kiedyś, na pewno nie teraz. Gdzie są zaginieni ludzie? Tutaj wiemy bardzo dużo na ten temat. Hakon, kupiec targowiska i stolarz Torben podobno wiedzą coś na temat zaginionych ludzi. Wielu mieszkańców Khorinis zniknęło, nie wiadomo co się z nimi stało. Wygląda na to, że rybak Farim, chata Farima stoi w pobliżu magazynu paladynów. Kolega rybaka, tu jest bardzo dużo poszlak, yy, które wskazują też na to, aby udać się wzdłuż brzegu, yy, od portu, popłynąć tam. Ale tam nic nie ma, tam jest tylko jeden pirat. Sprawdzaliśmy to.
Człowiek z opaską na domu, ubranie farmera może ominąć strażników. Kamienne tablice, Watras weźmie ode mnie, to wiem. Magowie wody. Maga woda Watrasa można znaleźć w portowym mieście Khorinis. Głosi tam kazania w świątyni, a co zanim dołączy do... Nie. To mnie nie interesuje. Handlarz bronią dla bandytów. Watras dał mi amulet szukającego ognika, który przyda mi się w poszukiwaniu handlarza bronią. Ach. Bandyci blokują drogę między miastem portowym a gospodarstwami. Być może dadzą mi wskazówkę, jak trafić do handlarza bronią. Tylko że ci bandyci to mnie zaatakują, jak do nich pójdę. Zaginieni ludzie. Zginął robotnik. To raczej mi wiele nie powie. Złota misa Bromora. Wesoła panienka Lucia ukradła złotą misę, misę swojemu szefowi Bromorowi. Bromor chce odzyskać swoją własność. Lucia. A, ona spierdzieliła. Panienka lekkich obyczajów Lucia zniknęła w nocy z burdelu Bromora. Dowody. Lord Hagen chce, abym dostarczył mu jakiś dowód na istnienie armii zła. Nie pójdę tam. Stary marynarz Jack nie może wrócić do latarni morskiej, dopóki przebywają tam bandyci. Ja nie mogę tam iść, dopóki oni też tam są, bo ja jestem trochę za słaby, żeby tam iść. Hakon, kupiec Khorinis, twierdzi, że człowiek o imieniu Joe zniknął bez śladu. Podobno Joe wiedział, jak dostać się do wież miejskich, w których przechowywana jest broń straży. Gdzie znajduje się Joe? To jest pytanie, które popchnie moją fabułę dalej.
Dużo gada.
Z tego, co mi wiadomo, Peck yy, posiada taki klucz.
Kto to opowiada takie rzeczy?
A Peck znajduje się w okolicy burdelu. Ja nie wiem, czy ja z nim rozmawiałem już, czy to czasem nie był strażnik?
Teraz każdy już o tym wie.
A będzie jeszcze gorzej.
Bo teraz yy, zacznie się zabawa, bo yy, mam wrażenie, że Peck to był ten
Niczego jej już nie powiem.
On się tak denerwuje.
strażnik, po którego ja tu przyszedłem.
Nie wierzę.
Tak jakby brakowało mi zmysłu.
Bromor i jego miska.
Gdybym sama tego nie widziała,
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Bo jeżeli tak, to może być problem z tym, żeby go okraść, jeżeli on
Wiesz, mówi się o tym. Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Sama
jest yy, strażnikiem miejskim. No ale pójdziemy, zobaczymy.
nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Upewnimy się, czy to faktycznie jest prawda.
niczego jej już nie powiem.
I, i wtedy się okaże, co i jak.
Mój mąż uważa inaczej.
Bo jeżeli... Mm,
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
bo jeżeli można zdobyć od niego klucz,
O której wszyscy wiedzą.
to pewnie siłą. Ewentualnie go okraść. Chyba że da się z nim pogadać jakoś, żeby... A no, no gdzie no? Nie jestem pewien, bo mogę mylić imiona teraz w tym momencie. A tędy będzie szybciej.
Proszę nie machać tymi scyzorykami, bo piczu idzie. Jeszcze krzywdę mu zrobicie. Tak jest, to jest Pek. Hmm. I to jest właśnie cała, cała zagwozdka tego wszystkiego. Ech, gdzie ten y, mistrzu Pek śpi? Gdzie on śpi? Dobrze, czy panowie... Kurwa, on z tym łóżkiem, no nie mogę. Dlaczego jak się wciśnie strzałkę do przodu, ten baran kładzie się z powrotem? Czy ktoś mi to jest w stanie wytłumaczyć? <clears throat> Pekens, Pekens, idź spać już, dzieciaku. Aj, oni będą jeszcze tu stali pewnie do późna. Prześpię się jeszcze do północy i wtedy zobaczymy, co się da z tym zrobić, bo chciałbym go okraść. Czy o ile w ogóle się da.
Niech żyje król!
Gdzie jest ten łysy gamoń? Kowal idzie.
Niech żyje król!
Ta. Coś w ten deseń. Gdzie do mojego łóżka się kładziesz, baranie? Wynocha stąd. O, na jajkach mi usnął. Widocznie mnie lubi. Przechodzimy w tryb skradania się. Kurwa, tamten na stojąco śpi? Kolego? Mortis, czy ja mogę ich okradać? Nie mogę. O, Pek śpi. O, to lipa. To już nic nie zrobię. Chyba żebym mu wbił nóż w plecy.
Och, czego u diabła chcesz?
Zobaczysz. Ja muszę się upewnić, że ty masz faktycznie ten klucz. Ktoś dzisiaj wpierdol dostanie.
Niech żyje, pożałujesz tego.
Kurwa!
Przestaniecie z tym?
Dlaczego ten głupi baran zaczął bić tego obok? Idź ta spać. Gro się wczytuj, bo żeś mi się skraszowała. Bardzo jestem z tego powodu pocieszony. Strasznie, naprawdę, cholernie.
Pożałujesz tego.
No wszystko się dzieje wbrew mojej woli. Wszystko się dzieje przeciwko mnie. Nikt nie chce, żebym... O, jeszcze się nawet... Jak odblokować? Ach, widzicie? Wszystko się dzieje przeciwko mnie. Windows sypie błędami, gra crashuje. Wszystko tylko dlatego, żeby sobie pograć w grę. Gdzie jest mm, ekwipunek, statystyki, dziennik? Więcej klawiszy. A tak z lewej, a tak z prawej. Serio? Ktoś mi o tym już wspominał. Zablokowanie widoku. Enter Z. Eee, a tak z lewej, a tak z prawej. Co to znaczy Enter, N, N i punkt? To jest pewnie coś na numerycznej albo na home delayed. Czy ja mam... A, będę się... Będę się teraz tym przejmował. Wyjmij ten łuk. Enter to był? Dobra. Schowaj ten łuk. Zabieraj klucz. Z wszystkim innym. I, i, i idziemy, idziemy do tej wieży. Ja wiem, która to jest wieża, więc nie będzie problemu, bo pamiętam. Tylko musiałem sobie pomóc, żeby po prostu to zadanie zaliczyć, bo bym kręcił się w kółko, gdybym tego nie zrobił.
Wierzę w to.
Pójdziemy do wieży, zobaczymy, co tam jest grane.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Tam prawdopodobnie jest Joe.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Albo jego truchło.
Gdybym sama tego nie widziała.
Naprawdę w to wierzysz?
Mam już nowy level, to jest plus.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Będę mógł się teraz nauczyć posługiwać mieczem jednoręcznym, bronią jednoręczną.
Mój mąż uważa inaczej.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Tylko że chciałbym zobaczyć, czy poniesie to za sobą jakieś skutki Mam nadzieję, że tylko
Mnie to interesuje.
Możemy jedynie przeczekać.
kara pieniężna.
Hej, dzięki człowieku! Naprawdę wielkie dzięki!
Nie mów.
Już myślałem, że nigdy się stąd nie wydostanę.
Co ty tutaj robisz?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Dałem się zamknąć! Drzwi były otwarte i chciałem się jedynie trochę rozejrzeć, ale kiedy tylko wszedłem do środka,
I pracuje niemal przez cały dzień.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
pojawiła się straż i zamknęła te cholerne drzwi. To dość krępująca sytuacja.
Naprawdę sama widziałam.
Byłbym bardzo wdzięczny, gdyby pozostało to między nami.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Rozumiem, to rzeczywiście nie jest powód do dumy.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Ech, chyba muszę się napić.
Musiały pojawić się problemy.
No i zadanie wykonane, świetnie, tylko że tak na, na zdrowy rozum, co za bałwan
Opowiada takie rzeczy.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
daje się zamknąć w wieży i co za bałwan zamyka wieżę z bronią, gdzie jest człowiek. Szczególnie, że tutaj jest ta wieża tak mała, że o, widzicie?
Co znowu ma?
Zobaczcie, poszedł sobie. Poszedł sobie.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Dobra, więc ja postaram się zapisać, no, niech żyją dwa.
Trudno w to uwierzyć.
E, postaram się zapisać grę w
Dlaczego trzymać dla siebie?
Będę się lepiej trzymać od tego
Naprawdę w to
na
z daleka.
wierzysz?
jakimś odległym save'ie i będę kontynuował grę, ale w razie jakby coś y, poszło nie po mojej myśli, to zresztą zaraz się przekonamy.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
To wczytamy save y, sprzed zabicia P K.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Dobra. Mm, musiałbym się przespać do rana. Ciekawy jestem, czy André śpi. Tutaj gdzieś się kręcił Wulfgar, ale go nie ma.
To niedobrze.
O! Tak może bym tak szybko... Wiem, dobra. Zanim, zanim André się... Zanim dzień nastanie, pójdę do Konstantino i zobaczę, czy da się ukraść jego,
Naprawdę?
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
okraść jego skrzynię, bo tak y, ostatnio poszedłem do niego, przyjrzałem ekwipunek, ale nie
Tak tego nie zmienisz.
Ktoś musi pracować.
miał go, więc, no, więc jest nie, nie na sprzedaż, to logiczne.
Naprawdę to interesujące.
Ale przecież on ma jeszcze skrzynię.
Możemy jedynie przeczekać.
Przecież on ma jeszcze skrzynię.
Gdybym sama tego nie widziała,
Nie trzeba.
nikomu tego nie powtarzaj.
Trudno być tego pewnym.
Tak się robi, wiecie. Cheatuje się, nie?
Nikomu tego nie powtarzaj.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie da się go, więc to musi być skrzynia.
Mój mąż uważa inaczej.
Przecież
A będzie jeszcze gorzej.
Trudno być tego pewnym.
Tak, to bardzo typowe.
Trudno mi w to uwierzyć.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Mam pierścień.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Mam pierścień. Tu powinna być dobra i zła karma.
Niczego jej już nie...
Nie wiem już, w co wierzyć.
Wow.
Nie mów.
Każdy, kto popełni przestępstwo
Jest, jest.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
lub sprzeciwi się królewskiej straży, podlega surowej karze.
Jest okej. No w sumie przydały się te nauki złodziejstwa.
Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny lord André.
On po prostu za dużo gada.
Każdy mieszkaniec Khorinis, który popełnił jakiekolwiek wykroczenie.
O tym było wiadomo Hej. Od dawna.
Nie przeszkadzaj mi, jestem na służbie.
Pracuje niemal przez cały dzień.
O północy?
Czy coś się w końcu zmieni?
Jezu, co za typ. Mm, dobra, zobaczymy, czy André śpi.
Nie opowiadaj.
Jeżeli nie śpi, to zobaczymy, czy ma coś do powiedzenia na temat mojej osoby.
Przecież
Wcale mnie to nie dziwi.
Jeżeli...
mnie mówili co innego.
Chcę odebrać na...
Co do gildii złodziei?
Co do gi...
Możesz zapomnieć o tej sprawie. Wysłałem kilku ludzi do kanałów. Gildia Złodziei to już tylko smutny rozdział w historii tego miasta.
Co ty pierdolisz?
A to tylko gadanie.
Dokładnie, też tak mi się wydaje. Kurwa, muszę iść teraz do kanałów.
To tylko gadanie.
Serio? Pozabijaliście ich wszystkich? A co z zadaniami? Hmm. Za wcześnie ich sprzedałem. No nic. Ponoszę teraz konsekwencje swoich czynów. Łopudu. Idziemy zobaczyć, co tam jest grane. Oczywiście zapiszemy to. Na tym felernym sejwie. Mam nadzieję, że gra mnie nie skarci za bardzo. Za to. No ale no, no lipa no. Mam nadzieję, że ich pozabijali, a nie y, powsadzali do więzienia, bo to by było dla mnie troszeczkę niewygodne. <laughs> Ja jestem świadkiem koronnym, należy mi się ochrona.
Wszyscy wiedzą.
Don't you think?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Teraz każdy już o tym wie.
O luju.
Chyba siedzą.
Słyszałam co innego.
Nie, nie żyją. Nie żyją. They all are dead. Kasia. Kochałem cię.
Tylko nie mów, że o tym nie...
Ty suko. Wstawaj. Zardzewiały klucz do piwnicy w gospodzie. I klucz, mały klucz, i sto trzynaście. I regał na książki.
Nie mąż, uważaj na
Uczymy się złodziejstwa.
To niedobrze.
Yy, czy to jest... Czy to jest...
Naprawdę, sama widziałam.
Czy ktoś tu miał mnie czegoś jeszcze nauczyć? Ramirez miał mnie czegoś nauczyć?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Chyba nie.
Kto to opowiada takie rzeczy?
A może i tak. No nic, tutaj kolejny klucz.
O tym było wiadomo od dawna.
Do drzwi z kanałów.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Na co mi klucz do drzwi z kanałów, jak ja już mam klucz do drzwi z kanałów?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Za to mam, za to mam klucz do wyjścia tutaj.
Tego nie powtarzaj.
Mm, tutaj nic nie ma chyba już, nie? Wszystko tu okradłem. Trzy skrzynie. No. Yy, yy, dobra, klucz do gospody jest, do wyjścia z kanałów jest i do tych drzwi tutaj jest.
Ktoś musi pracować.
Check, check. Tylko że... Hmm, sądziłem, że trochę inaczej to będzie wyglądało.
O tym było wiadomo od dawna.
Tutaj.
Nie wierzę w to.
Myślałem, że znajdę tu jakiś klucz do jakiejś ich skrytki.
Wiadomo od dawna.
Od dawna.
A tu lipa, wiocha. Cebula.
To niedobrze.
Weź no daj pochodnie, rybciu, bo ja tu serio nic nie widzę.
Tego nie powtarzaj.
tysiąc dwadzieścia dziewięć złota. No shit.
I tak tego nie zmienisz.
Co my mamy tu?
Nikomu tego nie powtarzaj.
Weź odpuść sobie. Zapisz. Bo nie wiem, ile mam wytrychów, a szkoda ich, naprawdę szkoda.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Jeden, no właśnie.
Nie wierzę w to.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
To rzeczywiście.
A!
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Prawa, prawa. Prawa, lewa, prawa. Prawa, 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 lewa, prawa, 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 lewa, prawa, lewa,
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Nikomu tego nie powtarzaj.
prawa, lewa, prawa.
To rzeczywiście.
Kurwa! <laughs> No shit, serio? Ja to muszę zacząć zapisywać. Autentycznie biorę długopis, bo ja nie spamiętam tego. Prawa, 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 lewa, prawa, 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 lewa, prawa, lewa, prawa. Tak to chyba było. Zobaczymy.
Teraz powinno się udać. No i to jedziemy. Prawa, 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 lewa, prawa, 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 lewa, prawa, lewa, prawa,
Sam by na
Tajemnica.
lewa, prawa, prawa, lewa, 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 prawa, prawa,
Wszyscy wiedzą.
co innego.
lewa. O mój Boże! O mój Boże, opłacało się.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Wow.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Co my tu mamy? trzysta złota,
Nikomu tego nie powtarzaj.
pięć srebrnych pucharów, jeden złoty puchar, amulet siły, wow, za tysiaka.
Niedobrze.
Nie wierzę w to.
Jebany eliksir zręczności.
Sam by na to nie wpadł.
Dobrze, opłacało się, serio, ale zapamiętam to forever.
Zawsze to powtarzałam.
Wow.
Coś się w końcu zmieni.
Jestem w chuj bogaty, jestem w chuj bogaty.
Niczego jej już nie powiem.
Amulet szukającego ognika. Hmm.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Amulet siły.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Ten amulet da się zapiąć w jakiś kurde sposób.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Co?
Nie mów.
Premia do siły dziesięć.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Mnie mówili co innego.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. Wszelkie środki bezpieczeństwa
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie wiem, czy się do go założyć da, czy wystarczy go mieć w ekwipunku, bo pierwszy raz mam do czynienia z czymś
dotyczące głównego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone. Strażnicy
Posłuchał
takim.
strzegący bram nie będą przepuszczać nikogo, kto nie posiada zezwolenia na wejście do miasta.
niewłaściwych ludzi. Sam by na to nie wpadł.
Ale, ale go mam.
A będzie jeszcze gorzej.
W ogóle w statystyki jakbym spojrzał, siła pięćdziesiąt jeden, no to, no to tak, to wystarczy mieć go w ekwipunku.
Daj spokój.
Bo, bo wcześniej miałem siłę chyba trzydzieści pięć, co?
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
A w związku z tym będę mógł dzierżyć lepszą broń. Hmm, hmm, hmm. Gdzie ty idziesz, piczuś? Dalej zapisz na tym felernym sejwie. Albo zapiszę na następnym, tak na w razie czego, żeby mi się nie popsuł. Nie można robić zapisów na jednym sejwie cały czas, bo to grozi jego utratą.
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Mnie mówili co innego.
Jezu luńku. Ciekawe, która jest godzina.
Po prostu za dużo gada.
Zaraz trzeba będzie kończyć te wypociny gotikowe.
O tym nie wiesz.
Dobrze się gra, ale no niestety.
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Nie wiem, ile już nagrałem.
Można to było
Na
Oj,
zrobić.
rozkaz lorda Hagena
podpalę sufit, podpalę sufit.
Spójrz tylko na siebie, gdzie
ogłasza się, co
Po prostu za dużo.
byłeś, ha?
następuje.
Szukałem twoich wielkich cycków.
Środki bezpieczeństwa
<laughs> Już
Jeżeli on tego nie widzi, to
dotyczące
wiem.
przecież nie
głównego miasta
Nie
mogę mu
zostaną
musisz nic
pomagać wbrew
jeszcze
mówić,
jego woli.
bardziej
domyśliłam się
A będzie jeszcze
zaostrzone.
wszystkiego.
gorzej.
O ty suko.
Nawet nie myśl o tym, żeby coś stąd ukraść, jasne?
Strzegący bram nie będą przepuszczać
Nie możemy sobie
Rzeczywiście tak.
nikogo, kto nie posiada zezwolenia na wejście do miasta.
pozwolić na żaden skandal.
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Co to jest?
Słyszałam co innego.
Była tutaj straż, ktoś powiedział im o kryjówce. Nie mogli mi nic udowodnić, ale Kasja i jej ludzie... Jestem pewna, że to twoja sprawka.
Spokój, nie opowiadaj.
No.
Kupiłam to specjalnie dla ciebie. Kosztowało mnie to masę pieniędzy, ale opłacało się, ty
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Przecież okropne.
świnio.
Powinien.
Pierdalaj ode mnie, ty bandziorze jeden.
Naprawdę sama widziała.
To przecież wiadomo od dawna.
Co i w blat będziesz celował, głupku?
On doprawdy to interesujące.
W nią celuj.
Tylko nie mów, że o tym nie wie.
Ej, padła za ladę.
Słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena
Sam by na to nie wpadł.
Serio?
ogłasza się, co następuje. W związku z atakiem
Co ona miała? Mała burza ognista. <laughs>
każdy jego
Posłuchał niewłaściwie.
Goń się, Pipo, srebrny pierścień.
mieszkaniec ma przygotować się do walki tak,
Dobra, ja dalej jadę na tym złym sejwie. Mam nadzieję, że <laughs> aż tak źle nie będzie.
dotyczy to zaopatrzenia się w odpowiednią zbroję i oręż, a także natychmiastowego rozpoczęcia treningu bojowego.
Mm. Jest jeszcze ciemno. Ja nie wiem, ile ta noc trwa, ale trwa już bardzo długo.
Mówili co innego.
Wulfgar cały czas się tutaj kręci. Kurczę, żeby jeszcze dało się sprawdzić godzinę.
Nieprzyjemna sprawa.
No, wluj.
Nic o tym nie wiem.
Czy to się
Hej, ty! Zacznijmy trening.
Mm, plus pięć, pięć punktów nauki. To już nie mam punktów, ale mogę machnąć jeszcze jeden. Dobrze jest. Teraz statystyki.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Statystyki mówię. dwadzieścia sześć procent, więc jeszcze jeden trening. Punktów nauki nie mam. I bardzo dużo do <laughs> kolejnego poziomu. Ale jest już ok. Mogę na pewno sobie lepszą broń kupić. Hmm.
Jak wygląda sytuacja w mieście?
Wszystko jest pod kontrolą. Kontynuuj swoje.
Czy możesz mi powiedzieć, dlaczego przybyliście do Khorinis?
Teraz, skoro należysz do Straży Miejskiej, jesteś też podwładnym paladynów. A zatem mogę wtajemniczyć cię w pewne sprawy. Król Rhobar wyznaczył nam zadanie. Po zniszczeniu bariery zmniejszyły się dostawy rudy. Dlatego sprowadzamy ją na kontynent. Z rudy żelaza wykujemy nową broń i odeprzemy orków.
O, coś w końcu jakiś postęp.
Jak wygląda sytuacja w mieście?
Wszystko jest kontynu...
Tutaj to pewnie.
Chcę
Mhm. Koniec. Dobrze. Świetnie. Czy, czy, czy będzie dzisiaj cię widno, czy do końca już gry tu zawsze będzie ciemno?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Nie wiem, ale wiem jedno. Trzeba już kończyć. Bo już długo to trwa z tego, co ja widzę. Wow, dużo się wydarzyło i dzisiaj chciałbym, żebyście powiedzieli, co wy sądzicie na ten temat, bo zrobiłem bardzo dużo złych rzeczy i niezbyt dobrze się z tym czuję, ale dzięki temu bardzo duży postęp mam w wykonywaniu zadań. E, widzimy się w kolejnej części Gothic dwa Noc Kruka już niebawem. Trzymajcie się ciepło. Siema, narapa.
Niczego nowego.